K T M ogłasza upadłość. Austriacka marka motocykli sportowych ma duże kłopoty. Wierzytelności sięgają prawie trzech miliardów euro. Co dalej z firmą, która podbiła serca milionów motocyklistów na całym świecie? Czy to koniec giganta po prawie wieku obecności na rynku? Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Partnerem kanału jest Motozone w Sopocie, największy sklep motocyklowy w Trójmieście. Wszystko dla Ciebie i motocykla w jednym miejscu. Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. Słuchajcie, to co zobaczyłem, to co przeczytałem w internecie, aż mną wstrząsnęło. Wygląda na to, że kłopoty, w jakie wpadła firma, są na tyle duże, na tyle poważne, że mogą zagrozić produkcji tych kultowych motocykli, co może wydawać się aż niesamowite, ale jednak nawet najwięksi mają problemy. K T M to nie jest jakaś firma, która wyrosła pięć, dziesięć, piętnaście lat temu. K T M został założony w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w Austrii, w miejscowości Mattighofen przez Hansa Trunkenpolza i pierwotnie nazwa K T M rozwija się do
Kraftfahrzeug Trunkenpolz Mattighofen.
a z biegiem czasu nazwa pozostała wciąż K T M, ale jednak jej rozwinięcie zmieniło się na
Kronreif und Trunkenpolz Mattighofen.
i w skrócie K T M w pierwotnej nazwie można by przetłumaczyć na pojazd silnikowy Trunkenpolz Mattighofen. Firma początkowo była serwisem i dealerem marki D K W Motocykle oraz Opel, ale w obecnym kształcie produkuje motocykle, samochody, rowery, kłady i inne pojazdy. Dodatkowo regularnie ona zajmuje topowe miejsca w rajdzie Dakar.
Like a drug. The Dakar.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku doszło do małego połączenia, bo Baja Auto sprzedało czterdzieści sześć i pół procent udziałów w K T M-ie dla Pierer Mobility A G w zamian za czterdzieści dziewięć procent udziałów w tejże firmie. Tak więc jak spojrzymy sobie na cały rys grupy Pierer Mobility A G, to widzimy, że w K T M-ie są takie marki jak Husqvarna, GasGas, M V Agusta czy C F Moto. A aktualnie w K T M-ie pracuje między trzy i pół tysiąca a sześć tysięcy pracowników. Tu ciężko jest dojść do tego, ile realnie jest tych pracowników, ponieważ dane są bardzo różne. Niemniej jednak K T M rocznie produkuje ponad czterysta tysięcy motocykli i innych pojazdów, więc jest to naprawdę duży producent. Zresztą w serduchu mają go miliony motocyklistów na całym świecie. No i teraz w czym jest problem? K T M nie pierwszy raz mierzy się z problemami finansowymi i już w latach dziewięćdziesiątych miał faktycznie bardzo duże kłopoty finansowe, które groziły mu upadkiem. Niemniej jednak, jak spojrzymy sobie na historię i na wykresy, To w dwa tysiące dwudziestym drugim roku firma K T M zarobiła sto pięć milionów funtów, czyli jakieś sto dwadzieścia dwa miliony euro. Więc można by powiedzieć, że to jest świetny wynik, świetny zysk. Jest to naprawdę duży zarobek, więc skąd ta upadłość? Otóż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku firma straciła sto pięćdziesiąt milionów funtów, czyli jakieś sto siedemdziesiąt cztery miliony euro. Jest to zawrotna kwota, która tak w zasadzie z tych stu dwudziestu dwóch milionów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku spadła na sto siedemdziesiąt cztery miliony w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale na minusie. To jest prawie trzysta milionów rozjazdu rok do roku. A jaki był powód takiej straty? No, gwałtowny spadek sprzedaży w Europie i U S A, czyli na dwóch największych rynkach, na których K T M jest. I dosłownie kilka dni temu, bo dwudziestego szóstego listopada, miało miejsce spotkanie zakładowe z pracownikami, gdzie zostało zakomunikowane, że firma ma naprawdę duże kłopoty. Tak naprawdę brakuje środków na wypłaty za listopad dla pracowników i na coroczne premie świąteczne, które są wypłacane w grudniu, więc sytuacja jest naprawdę tragiczna. Natomiast dwudziestego dziewiątego listopada został złożony wniosek o ogłoszenie upadłości firmy K T M. I to, co na dziś wiemy, to to, że firma chce w ciągu najbliższych trzech miesięcy, do lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, porozumieć się ze wszystkimi wierzycielami, a jest ich ponad dwa i pół tysiąca, w sprawie swoich wierzytelności, tak aby mogła kontynuować działalność. I teraz uwaga, tych wierzytelności nazbierało się na prawie trzy miliardy euro. trzy miliardy euro firma jest winna tym podmiotom. A są to producenci, dostarczyciele jakichś akcesoriów, sprzętu, części, banki, w których pozaciągane są kredyty. Jest to naprawdę przeogromna kwota. Jeżeli wszystko pójdzie ok, jeżeli uda dogadać się z wierzycielami, to od lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku firma przejdzie w restrukturyzację i będzie starała się na nowo wystartować. Ku temu ma pomóc pożyczka na niemal dwieście osiem milionów funtów, czyli to jest jakieś dwieście czterdzieści jeden milionów euro w trzech transzach, tak aby dało się wystartować, tak aby firma na nowo mogła stanąć na nogi i spróbować wznowić pełną produkcję i sprzedaż. Ale czy to się uda zrobić? Czy ten gigant stanie na nogi i będzie nadal produkował te świetne, bo świetne motocykle? Nikt tego nie wie. K T M z jednej strony jest znany z tego, że produkuje nietuzinkowe motocykle. Są one unikatowe pod względem wyglądu, ale również osiągów, ale K T M też jest znany z tego, że bardzo często odwiedza serwis. I jak się posłucha filmów na YouTubie, wypowiedzi osób, które mają te motocykle, to mają one coś takiego, z czego śmiano się ze starych Alf, że tak jak Alfy były takimi królami lawet na polskich drogach, podobnie zresztą jak Renault Laguna, tak samo K T M-y Psują się, bo mają to w swoim D N A, a naprawy i serwis tych motocykli, z tego co się orientuję, nie należy do najtańszych. Tak więc myślę, że problemy finansowe, które ma firma, plus to, że te motocykle faktycznie lądują gdzieś na serwisach, a ostatnio słyszy się nawet o tym, że zacierają się jakieś wałki rozrządu w nowych motocyklach, przez co firma dodatkowo będzie musiała wykosztować się na naprawy, na serwisy tych motocykli, no na pewno nie pomoże firmie. Więc albo od lutego zacznie się nowy etap w dziejach K T M-u, gdzie będzie restrukturyzacja, gdzie będziemy mogli patrzeć, jak firma znowu staje na nogi, albo będzie to spektakularny upadek giganta na miarę Lehman Brothers, czyli to naprawdę coś wielkiego. Swoją drogą dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tej firmie, czy w ogóle jeździliście motocyklami K T M-a i jak widzicie tą kwestię tego ich kłopotu, który mają. Bo ja wam powiem, że o ile ja K T M-em nigdy nie jeździłem, to uważam, że fajna jest to firma, produkuje bardzo fajne motocykle i w przyszłym roku chciałem iść do salonu i wziąć ich motocykle na jazdę próbną, żeby między innymi dla Was coś nagrać. A więc dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o tej całej sytuacji, bo ja Wam powiem, że jeży włos na głowie. No nic, ja już się z Wami żegnam. Szkoda, że ten odcinek jest taki smutny, ale jeżeli coś będzie się zmieniało, to postaram się Was informować na bieżąco. Trzymajcie się ciepło, szerokości na drodze, na razie, cześć!